Dajcie suba! Dajcie suba!
Siemanderko, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku. Jest to kolejne podsumowanie, ostatnie już. Zajmiemy się w tym odcinku wszystkimi wypadkami, jakie nagrałem w dwa tysiące dwudziestym roku. Głównie chodzi mi tutaj o wypadki końskie, ale jest tam też jedno nagranie, w którym jakby Kenzo bierze udział, ale też z koniem, więc jest to mniej więcej podobne. Nie nagrałem ich zbyt dużo na szczęście, ale trochę ich jest, także dzisiaj sobie je omówimy. Na początku chciałbym jeszcze zaznaczyć, żeby, żebyście czytali między wierszami, bo chodzi mi tutaj o to, że nagrywamy dżigitówkę. Oni jeżdżą bez kasków, bo pokazy są bez kasków. Jak występują gdzieś w filmach, to przecież wszystko się robi bez kasków, więc jak oni robią te figury pod nagrywki, pod jakieś dema, które gdzieś wysyłają, na pokazach właśnie, to oni tych kasków nie mają. Na treningu kto chce, ten ma, powyżej osiemnastki już może robić co chce. Także to tylko tytułem wstępu chciałem powiedzieć. Wszystkim się podoba ten sport. Sami widzieliście nagrania z początku, wygląda to epicko, ale wiąże się to z dużym niebezpieczeństwem. To jest tak jak skoki spadochronowe, to wyskakujesz z samolotu i możesz się roztrzasnąć o ziemię, a możesz wyjść epicko. Każdy robi to jakby z własnego wyboru. Oni też ten sport pokochali z jakichś tam własnych pobudek. Sam chcę zacząć, więc no <laughs> zobaczymy, jak to będzie w moim przypadku. Dobra, myślę, że nie będziemy przeciągać. Zajmiemy się tutaj pierwszym wypadkiem, upadkiem Krzycha podczas kręcenia właśnie highlightu do filmu z dżigitówką. W ogóle ten pierwszy koń, ten kasztan, którego tutaj widzicie, to yy, on bardzo lubi podbiegać blisko auta, on w ogóle się nie peszy auta, to jest, to jest masakra, nie? Zobaczcie. To jest wszystko slow motion. Dobra, będę wam tutaj tak przesuwał i tłumaczył powolutku. Lecimy, uśmiech, ręka do góry, zaczynamy. Nie wiem dokładnie, jak ta pozycja się nazywa, ale wygląda spoko. Tutaj Renata już ją robi. Takie latanie z boku, widzicie. Wygląda to na maksa fajnie, a Krzychu z tyłu już się pozbył czapki. <laughs> on, on zawsze traci czapkę, nie? A co on tu robi? On tu będzie siedział tyłem. O, już właśnie przechodzi. Cyk, cyk, cyk. Renata się uśmiecha do kamery. Mówiłem, że podejdzie blisko auta. A Krzysztof z tyłu, bo zajmiemy... Pa- patrzcie na Krzysztofa tak w ogóle, nie? Bo Renata tutaj wszystko fajnie zrobiła. A Krzysztof jedzie z tyłu, cały uśmiechnięty, że mu figura wychodzi. No ale przecież z tej figury trzeba jakoś przejść potem, nie? Więc schodzi się z niej tak, że nie robiłem tego, ale rozmawiałem z Pawłem na ten temat, więc mogę wam przekazać, jak to się robi. Trzeba jakby zsiąść całkiem, odbić się od ziemi i, i, i na niego wskoczyć z powrotem. I tutaj Krzysztof tego nie zrobił, bo z tego co pamiętam miał wiksę, że ma popręgi źle podpięte, bo tam są trzy popręgi i on chyba myślał, że mu to siodło się obsunie, bo, bo, bo nie sprawdził tego przed jazdą. Także to jest taki mały błąd, który potem może być opłakany w skutkach.
Ale wiecie, nagrywki, dużo się dzieje, tak to wy- wygląda potem, nie? No i on sobie <laughs> postanowił, że on tak sobie będzie wisiał z, z boku konia w ogóle. A na tym nagraniu fajnie widać, jak koń bardzo nie chce nadepnąć człowieka. Zobaczcie tutaj. Przyjrzyjcie się, jak on robi kroki, ten koń. Jak, jak te fule wyglądają. Gdzie on stawia kopyta tutaj. A gdzie on... <laughs> Krzysztof już postanowił odejść. <laughs> I widzicie, widzicie, jak... Ja wam to cofnę. Widzieliście, jak ten koń podniósł kopyta, żeby... On nie wiedział, gdzie jest Krzychu, nie? O, tu Krzysztof spada. Ładnie sobie <laughs> twarzą w ziemię. A koń, zobaczcie, jaki robi duży krok. Zobaczcie, bo on, on nie chciał go nadepnąć, nie? Także cyk. O, zobaczmy jeszcze raz, jak Krzysztof spada. Ten, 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 ten. <laughs> Tuptuś, tuptuś. Oj nie, ewakuacja, ewakuacja, szybko, jep. <laughs> O, koń właśnie taki duży krok zrobił ładnie. No, zapytacie, co zrobił Krzysztof wtedy? A Krzysztof wstał, oczepał się i postanowił, że spróbuje tą figurę jeszcze raz. Oni mają wszyscy takie coś w sobie, że normalny człowiek by już dawno sobie odpuścił, a oni, no nie, kurde, jednak muszę coś poprawić. Ta sama akcja. Jadą. Renata ładnie sobie tutaj figurę już robi. Krzysztof, ona skończyła. Ładnie, pięknie. I Krzysztof już tutaj siedzi ładnie, tutaj akurat mi tak zasłonili, nie fajnie. Bo ciężko zgrać konie z autem, nie? No i on tutaj już ładnie sobie zrobił y, siedzenie tyłem i postanowił, wiadomo, y, no, wrócić na siodło. Zwróćcie uwagę, że to jest pełny galop. To nie jest stęp, to nie jest kłus, to jest pełny galop, to jest prędkość. No i powtórka z rozrywki, nie? Za szybko. Nie wiem. Nie wiem, bo nigdy nie byłem w takiej sytuacji. <laughs> Ale, ale wydaje mi się, że tutaj, nie wiem, czy za szybko było, czy coś on nie chciał, z jakiegoś powodu nie chciał tego robić. No i widzicie, no, <laughs> wisi sobie na siodle. Tutaj coś, coś, coś myślał, że się odbije, ale jeszcze nie. Takie szuranko małe było. No i finalnie skończyło się tak, tutaj mam, tutaj mam jak to wyglądało dalej. Wstrzymał tego konia i ten koń na końcu ładnie sobie stanął i, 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 i się wszystko, sytuacja się opanowała. Może pokażemy Marii, jak spadła. W sumie tutaj nie widać, jak ona spada, ale to było przed odcinkiem, jak kręciliśmy Q and A. Postanowiliśmy, że na, położymy kamerę na ziemię, przejdziemy sobie obok tej kamery, taki przerywnik zrobimy. To moja wina, bo zamiast stać przy koniu, konie są, konie są po prostu, one mają szajbę, one są tak stadne, że jeżeli jeździcie w tereny tak, że konie są blisko siebie, a nagle je rozłączycie, to potem robią się problemy, nie? Bo jeden do drugiego chce y, lecieć. I ja tutaj zrobiłem ten problem, że za daleko odszedłem na kamie. O. Ja już odchodziłem i, i piruet w momencie, jak ona wsiadała, chciał już iść do, do kamy, nie? A Mari, nie wiem, może była w takiej sytuacji, że wsiadam, schodzę, wsiadam, schodzę, co mam robić? No a koń już w galopie, nie? No i tak sobie, słuchajcie, ona tak z pół minuty sobie jechała z boku, nie? To prawie jak dżygitówka wyglądało.
No, yy, i ona tak sobie jechała dalej, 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 potem koń skręcił do, yy, jakby, bo to było zaraz przy stajni. Koń skręcił na, yy, w stronę stajni i Mari już na polu postanowiła, okej, dobra, nie, przerywamy, ewakuacja. No i na mięciutkie pole spadła, oczepała się i odcinek nagraliśmy, ale już bez przerywników było na tym odcinku. Tutaj macie go do góry w ogóle w karcie. No i tutaj sytuacja wyglądała tak, że może najpierw ją puszczę, a potem będziemy ją oglądać jeszcze raz.
Akcja!
Akcja, akcja. Słuchajcie dźwięk, słuchajcie dźwięk. Słyszeliście to? Słyszeliście to zderzenie? No oni się tutaj zderzyli dosyć mocno, powiem wam, że to boli, nie? To boli, bo to, jak tak jak mówiłem wcześniej, to jest galop, konie są ciężkie. Mm, czemu do tego doszło? Nie wiem. Nie wiem, to jest chyba Balika albo Azaro. Mm, postanowił się zatrzymać i skręcić sobie. Nie potrafię wam powiedzieć, czemu tak się stało, bo robili to wcześniej, no sporo razy. W ten dzień, tutaj, przed tym. Zrobili to sporo razy, także no coś się odwaliło, nie wiadomo co, tak się zdarza. Tu jest właśnie pokazane to, że koń, jakby siedzimy na czymś, co ma też swój rozum. Często jest tak, że my zrobimy jakiś minimalny błąd, a to może mieć opłakane skutki. To albo jeździec coś źle zrobi, albo po prostu koniu coś odbije, no bo on ma swoje myśli, wiecie o co chodzi. No i tutaj koń postanowił się zatrzymać i, i skręcić i, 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 taki, i taki był skutek. No bum! Teraz przejdziemy do nagrania. Nagrania, w którym popełniłem błąd, czy go nie popełniłem, w sumie nie wiem, ale my generalnie mieliśmy na początku tak, że jak szliśmy wypuszczać konie, bo to jest podczas jakby wypuszczania koni. I jak byliśmy je wypuszczać, to Kenzo zawsze siedział pod bramą. I to było takie nasza, taka, taki rytuał, to robiliśmy to setki razy i Kenzo zawsze był przy bramie. Ale kiedyś mu rzuciłem piłkę pod roundpen i on zobaczył, że tam jest przejście. Że tam jest przejście pod roundpenem, tam może sobie przejść, tam jest taki płot, że po prostu może swobodnie sobie tam przechodzić. I ja, to było pierwszy raz, że on tak zrobił. On nigdy tego wcześniej nie robił. To, to był pierwszy raz. I ja wypuściłem już Kamę i Zorzę, a Kenzo cały czas już był na placu i tarzał się w piasku gdzieś tam pod roundpenem, więc ja go nie widziałem. I byłem święcie przekonany, że on jest pod tą bramą. No i ja się odwróciłem i zobaczyłem, że Kenzo już jest pomiędzy Zorzą a Piruetem i ja nie wiedziałem, jak zareaguje, bo ja nigdy nie dopuszczaliśmy do tego, żeby Kenzo <clears throat> czy jakikolwiek pies, ja zawsze mówię odejdź, bo ja nie wiem, jak ten jak koń reaguje. No i nigdy nie dopuściliśmy do sytuacji, w której Kenzo latał przy, przy koniach. No tutaj doszło do takiej sytuacji, ja może tak wcześniej najpierw puszczę, a potem omówimy. Zobaczcie na Zorzę. Zobaczcie to. No, ja tutaj już biegnę. Kenzo szybko ratuje się, na mnie wskakuje. Tylko wyprowadzam. Generalnie tutaj, tutaj w ogóle to już tak możemy się pośmiać po fakcie, ale to jest jak scena z Matrixa, bo zobaczcie.
Widzicie to, gdzie on był? I Zorza go nie nadepła. On, zobaczcie, widzicie to? I Zorza go nie nadepła. Yy, nie wiem, nie wiem, możecie sami ocenić, czy ona go chciała zabić, czy ona w ostatnim momencie chciała go przeskoczyć. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie. Kenzo jest dla nas <clears throat> jak syn, jak, to jest jak, jak rodzina dla nas, to aż mi się normalnie teraz głupio zrobiło, płakać mi się chce, bo mogliśmy go wtedy stracić, to jest, to, to jest coś strasznego i, i, i ja miałem wtedy całe życie przed oczami. No ale finalnie nic się nie stało, na szczęście. Myślę, że to los chciał pokazać mi, że mam się ogarnąć, że trzeba mieć oczy dookoła głowy. W niektórych stajniach jest tak, że konie, psy biegają pomiędzy końmi. Ja nie wiem, jak oni uczą, że, że wiedzą, że ten koń nic nie zrobi, przez to jest tylko pyk i może być już po, po psie, nie? Tutaj mamy, zostawiłem smaczek na sam koniec, bo po prostu wypadek Uli to jest epicki wypadek. Po pierwsze wygląda, jeżeli mo- mogę tak powiedzieć, to wygląda zarąbiście. Po drugie, zaznaczam z wykrzyknikiem, w tym, co ja wam pokazuję i we wszystkich wypadkach, jakie nagrałem, szczęśliwie nic nikomu się nie stało. Ula się otrzepała, wytarła się i wsiadła na konia z powrotem. Nic nikomu się nie stało. Zobaczcie. Figura wyszła, ładnie, pięknie. Tu macie delikatny montaż, bo to było użyte. Nie, nie było użyte. To dla Uli robiłem to. A, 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 gdzie jest ten róg? Gdzie jest ten róg? Nie ma rogu. I leci. I leci. I prawie szpagat. I noga w strzemieniu. Ale but był luźny. I ała. I twarzą w ziemię. Patrzcie, twarz w ziemię. I bum, twarzą w ziemię. A koń leci. Masakra. Mi wtedy serducho stanęło, bo to było coś, ja nigdy takiego wypadku nie widziałem, a ja, no to się działo tam dwadzieścia metrów od nas. Ula sobie ładnie robi figurę, no i tutaj standardowo wraca do tej figury. Wydawałoby się to łatwe, bo tylko ma przełożyć nogę, ale jej tutaj koń chyba ją wybił, bo to wiadomo, że galop i mm, ona nie zdążyła chwycić rogu, czy ten róg jej wypadł, czy, czy, czy wyślizgnął się, nie wiem jak to powiem, nie, nie, nie wiem co tam się stało, ale ewidentnie nie mogła się go chwycić i poprawić w to siodło, więc finalnie o, o, widzicie? O, o, tu go nie zdążył i tu już ją wybiło i ona wylatuje z tego siodła. Teraz zwróćcie uwagę, gdzie jest jej noga. Ona noga została, to nie ma nic gorszego niż noga w strzemieniu. Tu ją koń nad... On jej nie nadepnął tutaj, tylko on ją tak przesunął, więc to też jest takie szczęście po prostu. On ją przesunął, a teraz zobaczcie to. Zobaczcie, zwróćcie uwagę na to miejsce. Widzicie? To jest sama skarpeta. Tu, tu jest skarpeta, gdzie jest but? But jest... But jest tutaj. Więc gdyby ona miała ciaśniejszy but, to ta noga by jej została w strzemieniu. Ona miała luźny but po prostu i jej ta noga się wysunęła, całe szczęście.
No, no i but się odbił. Ula tutaj ładnie zrobiła całuska z ziemią. O tu. No i tak to wyglądało. Masakra, co? No i tam konia, konia dalej zatrzymaliśmy i, i się ogarnęliśmy. Tu mam jeszcze jeden wypadek Kuby, ale ja postanowiłem tutaj przed rozpoczęciem nagrywek z Marii obgadałem sytuację i my go nie pokażemy w internecie. Kubie się nic nie stało, ale no tam było pogotowie już. To było takie zapobiegawcze to pogotowie, bo mu się nic nie stało, ale po prostu właśnie noga mu została, może nawet nie w strzemieniu, tylko on robił figurę i w niej został. I koń mu skręcił, tam wbiegł w krzaki i on się po prostu cały poharatał. No ale koń finalnie się zatrzymał i, i, i ściągnęli Kubę, bo on miał nogę zaczepioną nie, o, nie w strzemieniu, tylko jakby w takim specjalnym pasku przy siodle. Wypadek wyglądał makabrycznie, że po prostu ja już myślałem, że coś się naprawdę stało tym razem. Ale od tego momentu Kuba dostał ode mnie ksywkę Superman, bo mu, mu się nic nie stało. On, wiadomo, nie wsiadł na konia z powrotem i nie jeździł, ale no teraz już chce jeździć z powrotem, czekają ten, czekają aż się zacznie sezon. Także no Kuba tutaj miał hardkorowy wypadek, ja go nie pokażę, bo boję się, boję się nawet, że mi YouTube usunie ten filmik albo zgłosi jakieś makabryczne sceny. Ja i tak przy tym filmiku zaznaczyłem, że są szokujące y, sceny pokazane, więc y, to by było na tyle. Y, Kuby, Kuby wam nie pokażę i tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia na następnym odcinku. Siemanko. Hej.